Z hitów tej kolejki miało być starcie Bruk-Betu z Arką Gdynia. W Niecieczy mierzyły się dwie drużyny, które jak dotąd wszystkie mecze wygrały, no ale było pewne, że po tym spotkaniu to się zmieni. Trzeba powiedzieć, że hit trochę rozczarował, a emocjonująco zrobiło się dopiero po przerwie. Widzimy ostrzeżenie w postaci strzału Szymona Drewniaka z rzutu wolnego. Teraz już osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Rafał Wolsztyński zgarnął piłkę przed polem karnym, uderzył płasko prawą nogą, a Loska tylko odprowadził piłkę wzrokiem. jeden zero dla gości i to był jednocześnie pierwszy w sezonie stracony przez Bruk-Bet gol. Czasu na odrabianie strat nie było praktycznie wcale, no ale popatrzmy na pole karne Arki. Piłka na głowę Deamo, byli w środku Gergel i Wlazło, ale skutecznie broni to Kaiser. W piątej minucie czasu doliczonego atak ostatniej szansy dla gospodarzy. Zobaczmy, płaska centra z prawej strony, odbija to Kaiser na poprzeczkę własnej bramki. Jeszcze główkował tam Gergel, próbował też Putiwcew, ale wybronili się w tym ogromnym zamieszaniu goście. Punkty jadą więc do Gdyni. Arka lepsza w piątkowym hicie.